Moja mama jest dla mnie najważniejsza, bo wiele dla mnie poświęciła.
Dzięki mamie mogę spełniać wszystkie swoje marzenia,
Kocham Cię, mamo, za to, że na mnie krzyczysz.
Dziękuję, mamo, za to, na jaką osobę mnie wychowałaś i za to, jakim człowiekiem jestem dzisiaj.
Mojej mamie zawdzięczam to, że zawsze mnie wspierała. Nieważne, czy było źle, czy było dobrze, zawsze mogłem na nią liczyć.
Niech to będą życzenia dla wszystkich mam, które wspierają swoje dzieci.
które przechodzą z nami nasze upadki i pomagają nam wstawać.
Dla wszystkich mam, które pozwalają nam realizować nasze pasje i rozwijać się.
Dla Was, bo wiecie, ile znaczy poświęcić swój czas, marzenia i życie dla drugiej osoby.
Dziękujemy i życzymy Wam wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki.